Cześć, z tej strony Max, to jest dziewiąty już odcinek z gry Dirt Rally 2. No nic. Ja sobie włączam grę, a ja już włączam grę i tak się zastanawiam, który ten rajd z dzisiaj był najtrudniejszy. Wydaje mi się, że najtrudniejszy rajd był albo Grecji, albo w tej Finlandii. To była chyba Finlandia. To było chyba w piątym czy szóstym odcinku nagrywałem ten rajd Finlandii. Dosyć trudny. Z drugiej strony, gdybym wolniej jechał, byłbym bardziej ostrożny, podobnie jak w tym rajdzie Grecji, że rajdzie Grecji częściej wypadałem, więc wydaje mi się, że rajd Grecji na ten moment jest najtrudniejszy. Próba czasowa. I to była Finlandia, dosyć trudny rajd. Grecja już była, Monte Carlo już dzisiaj było, bo miałem na początku pierwszy odcinek z dzisiejszego dnia, czyli chyba szósty albo siódmy, piąty? Nie, chyba nie. No to był o Monte Carlo. Teraz będzie Nowa Zelandia. I tyle. Nowej Zelandii jeszcze nie mieliśmy. Dzień bezchmurnie jest. A jest tu dzień pochmurny, mokra pogoda. Nie, to weźmy dzień bezchmurna, ładne, z ładną pogodą. Co my tu mamy? Jakieś krótkie odcinki? O, jest. 4, o, 16 i coś, jest najdłuższy, widać. Ta, najdłuższy. Dobra, weź, najdłuższy ma 16, najkrótszy ma chyba 4. 4,79. Aha, no właśnie. Z której warto strony zacząć? Czy to jest ten? Dobra, zaczynam od tego krótkiego rajdu. I wybierzemy sobie jakieś auto. Lancia była. Dobra, weźmiemy teraz te dwa. Myślę, że weźmiemy sobie tego jakąś Datsana. Nie znam tej firmy. Przypomina trochę Lancię, tylko że bardziej nowoczesną. To przypomina jak te wcześniejsze, czyli na przykład Opel czy BMW. Taki bardziej terenowy. Później jest Ford, Peugeot i Seat, trzy kolejne następne. Później jakiś Volkswagen, następna Lancia i tak dalej. Ale zanim to pierwszej to wybierzemy sobie tą, że tak nazwę, bardziej nowoczesną Lancię, czyli tego Datsana. Później weźmiemy jakiegoś Renault. Bo jak skoro mnie jest tu bardziej żwirowo, chociaż nie no, jest to Nowa Zelandia, będzie trochę górzyście.
Ma krótka trasa, będzie niecałe 5 km, 77 metrów wysokości. Nieźle. Czas startu 13:51, czyli troszkę wcześniej niż zwykle. Bezchmurnie. Może dlatego, że strefa czasowa. I mamy tylko żwir, więc nie będzie jakoś gwałtownie, nie będzie jakoś źle. Dobra. Więc myślę, że wam się ten odcinek spodoba. Mam taką nadzieję. Fajny teren, trochę przypomina rajd chyba Australii, tylko bardziej jasny jest ten piasek. Sprawdźmy opony oraz tak zwane zawieszenie. Miękkie opony, może dlatego, że taka trasa, aby była wygodna. <laughs> Wygodna, że tak, no, może nie wygodna, ale ładna, żeby nie była wyboista, pewnie będą tam wyboje. Żeby nie było trudno i tyle. Mamy inne ustawienie auta. I myślę, że pora zacząć. Dobra, więc ja zaczynam. Więc życzę miłego oglądania oraz możecie życzyć mi po raz kolejny powodzenia. Ja was zostawiam z pilotem i potem widzimy się w kolejnym rajdzie, w kolejnym rajdzie w tym samym kraju, tym razem w brzydszej pogodzie, czyli w deszczu i w dzień, ale chyba w gorszej pogodzie lub po prostu jak będzie na przykład noc i deszcz, no to po prostu widzimy się w innej pogodzie. Dobra, ja się z wami żegnam na chwilę i cześć, widzimy się za parę minut.
5, 4, 3, 2, 1. 1 prawy bardzo długi. Otwiera 30. 1 lewy zacisk. 30. 4 lewy nie tnij. Do 3 prawy. Do uwaga nie tnij 3 lewy. 50 przez szczyt, 1 prawy zacisk. Otwiera. Do skrętu kryty, nie tnij, 1 lewy zacisk.
I 3 prawy otwiera. 2 lewy. Do 3 prawy. Otwiera do 1 lewy zacisk. I skręt, 3 prawy. Do skręt do razu. 4 lewy przez szczyt. Szeroko, długa, nie ciąć, ciasno, 2 do prawy, 4 może ciąć. 30. 3 lewy. Do 3 prawy otwiera 30. Otwarty prawy serpentyna. Do 3 lewy. Do 5 prawy, do 4 lewy, bardzo długi, otwiera 30. 3 prawy. Do 3 lewy. Do skręt 2 prawy. Otwiera do 4 lewy, otwiera bardzo długi zacisk przez szczyt. Do 3 prawy, długi, nie tnij. Otwiera. Do 2 lewy zacisk, nie tnij. Do 6 prawy. I 3 lewy, nie tnij przez wąską kratę. Otwiera przez szczyt. Do 6 prawy przez szczyt, do 3 zacisk lewy, nie tnij. Do 6 prawy. Do nie tnij 4 lewy. Do 5 prawy. 20. 4 lewy do powoli 2 prawy bardzo długi. Otwiera przez szczyt. Do 4 lewy 20 prawą przez szczyt, skręt ukryty, otwiera, nawrót lewy. Do 4 lewy 20 prawą przez szczyt, skręt ukryty, otwiera, nawrót lewy.
3 prawy przez szczyt. Do 5 lewy 30. 4 lewy długi zacisk. Do 6 prawy. I 6 lewy. Do 2 prawy zacisk. Do 2 lewy zacisk. Do 4 prawy otwiera przez szczyt. Do 6 lewy długi. Do 5 prawy długi zacisk 3. Do 5 lewy nie tnij. I prawą przez 30, 6 lewy przez szczyt długi. Zacisk 3 nie tnij do 1 prawy. Do nie tnij 3 lewy. 20. 6 prawy do powoli 1 lewy zacisk. Do 1 prawy zacisk. Otwiera 60 przez szczyt i meta 70 dohamuj.
No, udało nam się przejść rajd. To była Australia? Czekaj. To chyba było rajd, a to chyba był rajd Australii. W każdym razie było trochę łatwo. Trudne to jakoś nie było. No, nieźle. Całkiem ładnie wyszło. Mamy nawet, było nawet ok. Nie było jakoś źle. Trochę się powywracałem, ale i tak było dużo lepiej niż w Grecji. Oj, to na pewno. Przechodzimy dalej do tym razem mokrej, że tak nazwę, strefy, czy tam mokrej trasy. Próba czasowa. Tak, to by... A, to była Nowa Zelandia, przepraszam, to nie była Australia, tylko przepraszam, to była Nowa Zelandia. Potem jest Polska. Polskę przechodziliśmy w pierwszym odcinku, tylko że była strasznie trudna. Może dlatego, że miałem takie złe ustawienie, nie wiem. Weźmiemy teraz coś dłuższego. O nie, na pewno. Nie, to są same dłuższe trasy. Weźmiemy ten 6-kilometrowy, czyli to. To już było. To weźmy sobie... To czy to? To są podobne. Nie wiem.
Cóż, weźmy to samo. Tym razem weźmy dzień pochmurno i mokra nawierzchnia. Dobra, lecimy. Auto. Ta Lancia już była, teraz ta Lancia to już była. Dobra, to lecimy do tego auta firmy Renault, taki terenowy, może będzie dobrze się nim jeździć, może będzie łatwo w deszczu tutaj w Nowej Zelandii, kto wie. Oby. Czyli Nowa Zelandia, przepraszam, nie Australia. Australia już była i była chyba... Australia była trudna? Nie wiem, nie jestem pewien. Ponad 6 km, 103, 100 prawie 35 metrów wysokości. Czas startu, o, chyba to samo nawet godzina. Nie tylko, że pochmurno. No i mamy żwiry. Czyli wychodzi na to, że jest łagodniej niż wcześniej. Trasa chyba bardziej pomokła, ale nie ma jakiejś wielkiej różnicy. Dobra, to myślę, że będzie łatwy rajd. Dobra, więc ja was zostawiam z pilotem. Jeszcze tylko sprawdzę ustawienia auta. Opony średni tym razem, chyba że wcześniej było to samo, nie wiem. Chyba albo to samo, albo inne ustawienia tuningu. Na tuningu wolę nie ustawiać oraz tych opon, bo uważam, że jest tak domyślnie, że te domyślne ustawienia są najlepsze po prostu dla auta. Dobra, więc ja włączam rajd. Oczywiście jest to tylko jeden odcinek, więcej rajdów tego typu ze wszystkich będzie po prostu w jakichś turniejach, czy tam zawodach, no tak, turniejach, czy po prostu w karierze. Podobnie jak z Rallycrossem, aczkolwiek nie wiem, jak to będzie w Rallycrossie, ile jest tam tras, ale pewnie będzie ich mniej dużo. Dobra, więc ja przechodzę do rajdów i zostawiam was z pilotem i za kilkanaście minut się słyszymy. Więc życzcie mi powodzenia. Obyśmy nie wywalili, obyśmy dobrze przeszli ten rajd i się nie wywalili. No nic. Są niektóre rajdy trudne, niektóre łatwe. A ja przechodzę do rajdu samego. Więc życzcie mi powodzenia.
5, 4, 3, 2, 1. Start. Płaski szczyt 30. Szczyt nie tnij, 3 prawy długi zacisk. Do 3 lewy przez szczyt długi zacisk. 30. 3 prawy długi zacisk przez szczyt 30. Nie tnij otwarty, nawrót prawy. Środkiem przez szczyt, środkiem przez szczyt. Do 6 lewy, do 2 prawy, długi zacisk, nie tnij, otwiera. Dotnij 5 lewy.
Do 3 prawy długi, do 5 lewy. Do 6 prawy długi wyjście szczytem 30. 4 lewy długi zacisk 3. Do 4 prawy długi otwiera, do 4 lewy długi otwiera. Do 5 prawy 30 otwiera nawrót lewy. Dziura w przedniej prawej. Zatrzymaj się, żeby ją naprawić, albo spróbuj jechać dalej. Do nawrót prawy. Otwiera 30. 4 prawy długi, wyjście szczytem do lewy długi, przez szczyt do wolno, 2 prawy zacisk. Do 1 lewy. Do 2 prawy zacisk. 30, nie tnij, otwarty, nawrót lewy. 30, nie tnij, otwarty, nawrót lewy.
Do 4 prawy. Do 4 prawy. Uwaga, 32 prawy długi zacisk. Do 4 lewy przez szczyt długi zacisk. Do 3 prawy długi przez szczyt. Do 4 lewy. Do prawą przez szczyt 30, przez bramę 6 lewy, przez szczyt długi, do 2 prawy długi, otwiera. Do 4 lewy. I 3 prawy długi do otwarty, nawrót lewy. I 3 prawy długi do otwarty, nawrót lewy. I 3 prawy długi do otwarty, nawrót lewy. 30. 4 lewy do 3 prawy, długi zacisk. Do 2 lewy. Do 2 lewy, do 6 prawy, otwiera 50. Mamy mniejszą moc? 3 prawy, długi zacisk do 3 lewy.
Do 3 prawy długi i zacisk. Do 6 lewy przez szczyt 32 prawy zacisk. Do 6 lewy przez szczyt 32 prawy zacisk. Do otwarty nawrót lewy otwiera. 6 lewy do 4 prawy zacisk. 6 lewy do 4 prawy zacisk. Do 5 lewy i 2 prawy zacisk 1. Do 4 lewy i 3 prawy długi otwiera przez szczyt, przez bramę. Do 3 prawy długi zacisk. Do 4 lewy. Do 4 prawy. Do 4 prawy. Do 5 lewy przez szczyt bardzo długi. Do 5 prawy. Do otwarty nawrót lewy. 30. Uwaga, 5 lewy do 2 prawy, długi zacisk, 1, zacisk. Do 6 lewy przez szczyt.
No nie wierzę, nie udało się. Ach, a było tak blisko. No widać, że... Ale i tak jest chyba łatwiej. Nie wiem, wydaje mi się, że jest łatwiej niż w Niemczech, na pewno, w Nowej Zelandii, ale że trudne to było i tak ten rajd, więc... No, szacun dla twórców, ale chyba jeden z moich ulubianych. Nie wiem, jakoś lubię ten rajd, podobnie jak Niemczech, chociaż Niemcy, no nie wiem, tam jest bardziej ślisko niż tutaj. Dobra. Myślę, że to wam się... Myślę, że taki odcinek wam się spodoba. W kolejnym odcinku będziemy w rajdzie Polski. <laughs> Ciekawe jak tutaj będzie, czy będzie dobrze, czy będzie... Nie wiem, czy będzie źle, bo tu jest gleba, czy będzie ziemia, a tu jest żwir, czyli ziemia z kamieniami, a tu jest sama ziemia, więc może będzie trochę łagodniej. Potem jest Hiszpania, tak.
Później będzie USA, Walia i Szkocja, więc jeszcze trochę tych odcinków będzie. Może jak szybko się film wrzuci, to może nagram jeszcze w tym dniu odcinek z rajdu Polski. Kto wie? Ale więcej tego typu rajdów, czy tam wszystkich rajdów, więcej, czy tam wszystkie odcinki z rajdów będą po prostu czy to w jakiejś karierze, czy to w jakichś mistrzostwach. Nie wiem, jak to jest z tymi nie wiem, jak to jest z rallycrossem. Nie chcę włączać. Aha, a, bo to jest tylko... A, no dobrze. No cóż, to może żeby wam nie spoilerować za bardzo. To nie wiem, przejdziemy może nie wiem, czy wszystkie rajdy. Albo... Mamy dzień pochmurny, mokra nawierzchnia, nie możemy wybrać trasy, tylko możemy tylko warunki pogodowe tych rallycrossach. Ale to myślam się, no bo to są przygotowane rajdy na zamkniętych trasach, więc to ja rozumiem. Dobra, więc myślę, że to będzie na tyle. Więc tak się prezentował rajd Nowej Zelandii. Szkoda, bym dwa ukończył, byłoby je wtedy jeszcze łatwiej niż w takich Niemczech. Ale i tak chyba było łatwiej niż w Niemczech. Dobra, więc wychodzę z gry, także mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i napiszcie komentarz, jak wam się ten film spodobał. No nic, spróbuję. No nic, może w karierze będzie lepiej nam szło, fajnie by było, lub w turnieju, bo będzie rywalizacja, to na pewno. I będzie tak naprawdę o co walczyć i tyle. A tu można tak dla zabawy przyjechać się, więc no będę się pewnie bardziej starał w tych mistrzostwach. No ale trochę się tego obawiam. Mistrzostw. No nic, jeśli się film szybciej wrzuci, to nagram jeszcze rajd polski. Jeśli nie, no to nie będzie, więc nie oczekujcie po prostu odcinka następnego. Jak wpadnie, to będzie mała niespodzianka, jeśli nie, no to nie, trudno. Dobra, także siemanko, cześć i pa pa. Widzimy się jutro albo jeszcze dziś w kolejnych odcinkach. Także cześć.